dwudziestego czwartego maja świat obiegła bardzo smutna wiadomość o śmierci królowej rock'n'rolla Tiny Turner. Ten przydomek towarzyszył jej przez większość życia, choć nie zapominajmy, że w latach pięćdziesiątych to przecież ona i jej ówczesny mąż Ike Turner, z którym stworzyła duet, zrewolucjonizowali granie rytm bluesowe. Później byli inspiracją dla kolejnych artystów. Zagrali nawet wtedy przed Stonesami i zdobyli nagrodę Grammy. A później to już długie, piękne lata kariery solowej. Private Dancer, The Best, GoldenEye z Bonda, What's Love Got to Do With It, to tylko nieliczne z jej przebojów. Role w wielu filmach i największa publiczność ever, bo w roku osiemdziesiątym ósmym w Rio de Janeiro zagrała przed stu osiemdziesięcioma tysiącami widzów. Nikt tego jeszcze nie powtórzył. Niezaprzeczalna inspiracja dla wielu artystów, głos i energia, które pozostaną z nami na zawsze, no i przede wszystkim autorka ścieżki dźwiękowej żyć wielu z nas. Nikt tak nie tańczył i nie śpiewał. Tina Turner.